Krzysztof Nowak siedział w swoim małym mieszkaniu na warszawskim Żoliborzu, patrząc przez okno na śnieg, który delikatnie pokrywał ulicę. Grudzień w Warszawie zawsze przynosił ze sobą szczególną atmosferę. Światła bożonarodzeniowe rozświetlały szare bloki, a zapach pierników unosił się z pobliskiej piekarni. Po dwóch latach pracy jako analityk finansowy w międzynarodowej firmie Baltic Solutions, Krzysztof myślał, że zna już wszystkie zasady korporacyjnego świata. Ale tego wieczoru wszystko miało się zmienić. Był piątek, dwudziestego drugiego grudnia. Biuro świętowało przedświąteczną imprezę, ale Krzysztof wrócił do domu wcześniej. Nigdy nie czuł się komfortowo na takich spotkaniach. Siedział przy swoim starym laptopie, popijając herbatę i przeglądając raporty na poniedziałek, gdy jego telefon zawibrował. Wiadomość od Aleksandry Kowalczyk, C E O firmy. Jego serce przyspieszyło. Aleksandra Kowalczyk była legendą w polskim świecie biznesu. W wieku zaledwie trzydziestu pięciu lat zarządzała firmą o obrocie przekraczającym pięćset milionów złotych. Elegancka, inteligentna, zawsze perfekcyjnie ubrana. Dla wszystkich pracowników była niedostępną ikoną sukcesu. Krzysztof widywał ją tylko z daleka, podczas spotkań zespołowych, gdzie mówiła o strategiach i celach z pewną siebie gracją. Dlaczego C E O pisałaby do zwykłego analityka o dwudziestej pierwszej trzydzieści w piątkowy wieczór? Krzysztof otworzył wiadomość, spodziewając się pilnego zadania lub nagłej prośby o raport. Ale to, co przeczytał, wprawiło go w kompletne zdumienie. Siedzę sama w biurze i myślę o tym roku. Czasami zastanawiam się, czy ktokolwiek widzi we mnie coś więcej niż tylko tytułu C E O. Czy ktoś pamięta, że pod tym garniturem jest zwykła kobieta, która też marzy o przytuleniu pod choinką? Życzę ci spokojnych świąt, ale przede wszystkim życzę sobie, żeby w końcu ktoś zapytał, czego naprawdę potrzebuje. Aleks Krzysztof przeczytał wiadomość jeszcze raz i jeszcze raz. Jego umysł próbował to przetworzyć. Aleks, nie Aleksandra Kowalczyk, zwykła kobieta. Przytulenie pod choinką. To nie była wiadomość dla pracownika. To była bardzo osobista, bardzo prywatna wiadomość, którą C E O najwyraźniej wysłała do kogoś innego przez pomyłkę. Powinien udawać, że jej nie otrzymał. Powinien skasować wiadomość i zapomnieć o całej sytuacji. To byłoby profesjonalne, bezpieczne, właściwe. Ale w tej wiadomości było coś, co go poruszyło. Była w niej samotność, której nigdy nie spodziewałby się u kobiety tak pewnej siebie. Była w niej ludzka potrzeba zrozumienia, której nie dostrzegał za fasadą korporacyjnej perfekcji. Krzysztof spojrzał na śnieg padający za oknem i pomyślał o swoich własnych świętach. Samotnych, cichych, wypełnionych tylko pracą i serialami na Netflixie.
Pomyślał o swojej babci z Krakowa, która zawsze mówiła: Krzysiu, najważniejsze w życiu to być dobrym człowiekiem. Nieważne, kim jesteś zawodowo. Jego palce zawisły nad klawiaturą telefonu. Wszystko w nim mówiło, że powinien zachować się profesjonalnie, wysłać grzeczną wiadomość o pomyłce i zakończyć temat. Ale coś głębszego, coś bardziej ludzkiego podpowiadało mu coś innego. Napisał: Pani prezes, myślę, że ta wiadomość trafiła do mnie przypadkiem, ale jeśli mogę zapytać, jakie jest pani prawdziwe, sekretne życzenie na te święta? Czasami najważniejsze rozmowy zaczynają się od przypadku. Krzysztof Nowak, dział finansowy, wysłał wiadomość, zanim zdążył się rozmyślić. Natychmiast pożałował swojej decyzji. Co on robił? To była jego szefowa, C E O firmy. Prawdopodobnie właśnie zakończył swoją karierę jedną nieprzemyślaną wiadomością. Aleksandra Kowalczyk mogła go zwolnić za naruszenie granic prywatności, za niewłaściwe zachowanie, za... Telefon zawibrował. Pan pisał do mnie już o dwudziestej piątej czterdzieści pięć. Większość ludzi o tej porze jest z rodziną albo przyjaciółmi. Dlaczego pan nie jest? Krzysztof wpatrywał się w ekran. To nie było to, czego się spodziewał. Nie było furii, nie było chłodu profesjonalnej dystansu. Było pytanie, autentyczne, ludzkie pytanie. Bo ja też czasami siedzę i zastanawiam się, czy ktoś widzi we mnie coś więcej niż tylko analityka z działu finansowego. Napisał, zaskakując samego siebie szczerością. Następna wiadomość przyszła po kilku minutach. Wie pan co? Jestem nadal w biurze. Jeśli ma pan ochotę na kawę i szczerą rozmowę, przyjdę pan na dwudzieste drugie piętro. Ale tylko jeśli naprawdę chce pan wiedzieć, jakie mam sekretne życzenie. Krzysztof wpatrywał się w wiadomość, czując, jak jego serce bije coraz szybciej. Za oknem śnieg padał coraz gęściej, a Warszawa wyglądała jak z kartki świątecznej. Miał wybór: zostać w bezpiecznym świecie swoich rutyn albo zrobić coś całkowicie nieoczekiwanego. Wstał, włożył kurtkę i ruszył w kierunku drzwi. Nie wiedział tego jeszcze, ale ta decyzja miała zmienić nie tylko jego święta, ale całe jego życie. Czy Krzysztof odkryje, co naprawdę kryje się za fasadą jego C E O? Jakie sekrety ujawni ta przypadkowa rozmowa? I dlaczego Aleksandra Kowalczyk naprawdę siedziała sama w biurze w piątkowy wieczór przed świętami? O dwudziestej drugiej piętnaście Krzysztof stał przed wejściem do biurowca Baltic Solutions na warszawskim Mokotowie.
Wysokie, szklane gmachy świeciły w zimowej nocy jak kryształowe latarnie. Strażnik znał go z widzenia i wpuścił bez pytań. Analitycy często wracali po godzinach, aby nadrobić zaległości. Winda wiozła go na dwudzieste drugie piętro w niezwykłej ciszy. Za każdym piętrem czuł narastającą niepewność. Co właściwie robił? Za chwilę miał rozmawiać z najważniejszą osobą w firmie o jej sekretnych życzeniach. To brzmiało jak początek katastrofy zawodowej albo początku czegoś zupełnie nieoczekiwanego. Drzwi windy otworzyły się na elegancki korytarz dwudziestego drugiego piętra. Przyciemnione światła, marmurowe posadzki, obrazy przedstawiające krajobrazy polskich gór. Na końcu korytarza, za przeszkloną ścianą, widział gabinet C E O. Światło było włączone. Aleksandra Kowalczyk siedziała przy swoim biurku, ale nie wyglądała jak ikona biznesu, którą znał ze spotkań firmowych. Włosy miała rozpuszczone zamiast upiętych w elegancki kok. Zamiast garnituru nosiła ciemny sweter i dżinsy. Wyglądała młodziej, bardziej ludzko. Krzysztof zapukał delikatnie w szklane drzwi. Proszę wejść, powiedziała, podnosząc głowę. Jej głos był spokojniejszy niż podczas prezentacji, bardziej naturalny. Wszedł do gabinetu, który widział wcześniej tylko na zdjęciach w firmowej gazecie. Duże okno z widokiem na Warszawę, eleganckie meble, ale także osobiste przedmioty. Zdjęcia z podróży, książki autorów polskich i zagranicznych, mała choinka z prostymi ozdobami. Kawy? Zapytała, wskazując na ekspres w rogu gabinetu. Proszę, odpowiedział Krzysztof, nadal nie dowierzając sytuacji. Aleksandra przygotowała dwie filiżanki z kawą. Jej ruchy były spokojne, a naturalne. Jakby robiła to codziennie dla przyjaciół, a nie dla podwładnego, którego znała tylko z imienia i nazwiska z listy pracowników. Wie pan, zaczęła, siadając w fotelu naprzeciwko niego, a nie za imponującym biurkiem, przez ostatnie pół godziny zastanawiałam się, dlaczego pan przyszedł. Większość ludzi w pana sytuacji zignorowałaby tę wiadomość albo napisała grzeczne przeprosiny za pomyłkę. Krzysztof siadł ostrożnie, trzymając filiżankę jak tarczę ochronną. Szczerze mówiąc, nie wiem. Może dlatego, że rozpoznałem w tej wiadomości coś znajomego, samotność. I pomyślałem, że każdy, nawet C E O, czasami potrzebuje kogoś, kto po prostu zapyta, jak się czujesz? Aleksandra spojrzała na niego z zaciekawieniem. Przez chwilę milczała, popijając kawę i patrząc na światła Warszawy za oknem.
Wie pan, jak długo jestem C E O tej firmy? Zapytała w końcu. Trzy lata. Trzy lata, dwa miesiące i osiem dni, poprawiła go z uśmiechem. I wie pan, ile osób w ciągu tego czasu zapytało mnie o to, jak się naprawdę czuję? Nie o strategię firmy, nie o wyniki kwartalne, nie o plany ekspansji, tylko o to, jak się czuję? Krzysztof pokręcił głową. Zero, absolutnie zero osób. Aleksandra odstawiła filiżankę i spojrzała mu prosto w oczy. Jestem jak widmo w tym miejscu. Ludzie widzą tytuł, stanowisko, kostium, ale nie widzą mnie. Aleksandry. Kobiety, która czasami wraca do domu o północy i zjada kolację przed telewizorem sama. Która czyta książki romantyczne, bo chce wierzyć, że prawdziwa miłość istnieje. Która płacze, gdy oglądała Dzień Świra Koterskiego, bo rozpoznała w tym swoją samotność. Krzysztof słuchał zafascynowany. Ta kobieta, którą postrzegał jako niedostępną, opowiadała mu o swojej ludzkiej stronie z taką szczerością, jakby znali się od lat. Moje sekretne życzenie na święta, kontynuowała Aleksandra, żebym dla kogoś liczyła się jako osoba, nie jako pozycja. Żebym mogła przez jeden wieczór być po prostu Olą, która lubi białe wino, polskie filmy i długie spacery po Łazienkach. Żebym nie musiała cały czas udawać, że mam wszystko pod kontrolą. Krzysztof poczuł coś dziwnego w żołądku. Nie współczucie, nie litość, zrozumienie. Wie pani co? Powiedział cicho. Ja nazywam panią w myślach panią Kowalczyk, ale pani prawdziwe imię to Aleksandra. A większość ludzi pewnie nie wie, że Aleksandra to greckie imię oznaczające obrończyni ludzi. Pasuje to do pani. Pierwszy raz od wejścia do gabinetu Aleksandra uśmiechnęła się prawdziwie. Nikt mi nigdy tego nie mówił, ci odpowiedziała. A pan? Jaki jest prawdziwy Krzysztof Nowak poza pracą? Zwykły facet, który czyta książki historyczne, gotuje nadziewane pierogi według przepisu mojej babci i marzy o tym, żeby kiedyś napisać powieść, który też czasami je kolację sam przed telewizorem i zastanawia się, czy jego życie ma jakiś większy sens. Powieść o czym? O ludziach, którzy spotykają się przypadkiem i odkrywają, że nie są tak bardzo różni, jak im się wydawało. Aleksandra roześmiała się, nie sztucznie jak na spotkaniach biznesowych, ale szczerze, z prawdziwą radością. To ironiczne, że mówi pan to akurat dziś. Za oknem śnieg padał coraz gęściej, a miasto wyglądało jak zimowa bajka. W gabinecie zapanował dziwny, intymny spokój. Dwoje nieznajomych, którzy przez przypadek odkrywali swoje podobieństwa.
Aleksandra, powiedział Krzysztof, używając jej imienia po raz pierwszy, czy mogę zapytać o coś bardzo osobistego? Proszę. Dlaczego naprawdę była pani dziś sama w biurze? To nie może być przypadek, że akurat w piątek przed świętami zostaje pani tu do późna. Przez twarz Aleksandry przemknął cień. Odstawiła filiżankę i przez długą chwilę patrzyła na swoje dłonie. Bo, zaczęła, a potem się zatrzymała. Bo jutro mam lecieć do rodziców do Krakowa i nie wiem, czy jestem na to gotowa. Dlaczego? Aleksandra podniosła wzrok. W jej oczach Krzysztof zobaczył coś, czego nie spodziewał się u C E O międzynarodowej firmy. Niepewność, strach, ból. Bo od trzech lat udaję przed nimi, że moje życie jest idealne, że sukces zawodowy oznacza szczęście. A prawda jest taka, że jestem samotna. Całkowicie. Kompletnie samotna. I nie wiem, jak im to powiedzieć. Krzysztof poczuł, że serce ściska mu się w piersi. Ta silna, pewna siebie kobieta siedziała przed nim i wyznawała swoje najgłębsze lęki. A co jeśli... Zaczął ostrożnie. Co jeśli nie musiałaby pani tam jechać sama? Aleksandra spojrzała na niego zdumiona. Co pan ma na myśli? Krzysztof zrobił głęboki wdech. To, co miał zaproponować, było kompletnie szalone. Ale ta cała sytuacja, od przypadkowej wiadomości po szczerą rozmowę w gabinecie C E O, była szalona. Mieszkam w Warszawie sam. Moja babcia z Krakowa zaprasza mnie na święta co roku, ale zawsze odmawiam, bo... bo też boję się być sądzony za swoje życiowe wybory, a może... Telefon Aleksandry zadzwonił. Spojrzała na ekran i jej twarz natychmiast zmieniła wyraz. Przepraszam, muszę odebrać, to moja mama. Co ukrywa Aleksandra przed rodzicami? Jaką decyzję podejmie Krzysztof? I czy ta przypadkowa rozmowa naprawdę może zmienić ich świąteczne plany i życie? Aleksandra spojrzała na telefon z mieszaniną nadziei i strachu. Na ekranie wyświetlało się mama. Napis, który zwykle wywoływał u niej lęk przed kolejnymi pytaniami o jej życie osobiste. Halo, mamo, powiedziała, starając się kontrolować głos. Krzysztof dyskretnie chciał wyjść, ale Aleksandra gestem poprosiła go, żeby został. Olu, kochanie, dobiegł ciepły głos z telefonu. Wiem, że jutro przylatujesz, ale chciałam cię zapytać. Czy wszystko w porządku? Ostatnio brzmiałaś tak smutno. Aleksandra poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Przez trzy lata udawała przed rodzicami, że jej życie to pasmo sukcesów, że jest spełniona i szczęśliwa. Teraz, w obecności Krzysztofa, który patrzył na nią ze zrozumieniem, nagle poczuła potrzebę szczerości. Mamo, zaczęła, a jej głos się załamał.
Czy możemy porozmawiać szczerze? Ja. Ja nie jestem taka szczęśliwa, jak wszystkim opowiadam. Na drugim końcu linii zapadła cisza. Olu, córeczko, myślisz, że nie wiem. Jestem twoją mamą. Widzę to w twoich oczach za każdym razem, gdy przyjeżdżasz. Ten sukces, te osiągnięcia. Ale gdzie jest radość? Gdzie jest miłość? Aleksandra spojrzała na Krzysztofa, który siedział cicho, ale jego obecność dodawała jej odwagi. Jestem samotna, mamo, bardzo samotna i boję się, że nigdy nie będę mogła być po prostu sobą przy kimkolwiek. Ale kochanie, głos mamy brzmiał łagodnie. Czy nie ma przy tobie nikogo, z kim możesz być sobą? Nawet teraz? Aleksandra spojrzała na Krzysztofa, który obserwował padający za oknem śnieg, dając jej poczucie prywatności, ale jednocześnie będąc tam dla niej. Może, może jest, powiedziała cicho. Po zakończeniu rozmowy z mamą w gabinecie zapadła cisza. Aleksandra wytarła łzy i spojrzała na Krzysztofa z wdzięcznością. Dziękuję, że zostałeś, on powiedziała. Nie wiem dlaczego, ale twoja obecność pomogła mi być szczerą. To działa w obie strony, odpowiedział Krzysztof. Nigdy nie opowiadałem nikomu o swoich marzeniach pisarskich, ale przy pani, przy tobie to wydaje się naturalne. Aleksandra podeszła do okna i patrzyła na śnieżną Warszawę. Krzysztof, powiedziała po chwili, ta propozycja, którą zacząłeś mówić przed telefonem, czy nadal aktualna? Jaka propozycja? Zapytał, choć doskonale wiedział, o co chodzi. Żebym nie jechała do Krakowa sama. Krzysztof wstał i stanął obok niej przy oknie. Aleksandra, to może brzmi szaleńczo, ale moja babcia mieszka niedaleko rynku głównego. Zawsze mówi, że dom jest najwięcej wart, gdy jest w nim ktoś więcej niż jedna osoba. A jeśli twoi rodzice zobaczyliby, że nie jesteś sama? Ale co im powiem, że to mój współpracownik? Powiesz prawdę, że jestem kimś, kto przypadkowo otrzymał twoją wiadomość i postanowił odpowiedzieć. Kimś, przy kim możesz być sobą. Aleksandra odwróciła się do niego. W jej oczach była łagodność, której nigdy nie widział podczas spotkań firmowych. A co z twoją babcią? Babcia Zofia? Ona będzie zachwycona. Zawsze mówi, że najlepsze święta to te, gdy przy stole siedzi ktoś nowy z ciekawą historią. Ale Krzysztof, co to wszystko oznacza dla nas, dla naszej pracy? Krzysztof zastanowił się przez chwilę. Może oznacza to, że czasami najważniejsze spotkania w życiu zaczynają się od przypadku. Może oznacza to, że nie musimy być samotnymi wyspami. A co do pracy? Uśmiechnął się. C E O ma prawo wybierać sobie towarzystwo na święta, prawda? Aleksandra roześmiała się. Tym samym szczerym śmiechem, który słyszał wcześniej. Wiesz co? Odwołuję jutrzejszy lot do Krakowa. Pojedziemy razem pociągiem.
I jeśli twoja babcia rzeczywiście ugotuje najlepsze pierogi w Krakowie, jak twierdzi twoja firmowa legenda. Jaka legenda? Krzysztof, myślisz, że nie wiem o swoich pracownikach? Wiem, że każdy piątek przynosisz do biura pierogi domowej roboty. Wiem, że zawsze zostają zjadane w pierwszej kolejności. I wiem, że to przepis twojej babci. Krzysztof poczerwienił. Skąd to wszystko wiesz? Bo dobry C E O zwraca uwagę na detale i na dobrych ludzi. Wyjrzeli przez okno na śnieżną Warszawę. Miasto wyglądało jak z bajki. Białe, spokojne, pełne możliwości. Aleksandra, powiedział Krzysztof cicho. Mogę cię zapytać o jeszcze jedno? O co? Co było w tej wiadomości, którą miałaś wysłać? Do kogo była naprawdę skierowana? Aleksandra zawahała się, a potem uśmiechnęła się ze smutkiem. Do nikogo, napisałam ją do samej siebie. Czasami robię to, gdy czuję się zbyt samotna. Piszę swoje myśli, jakby były skierowane do kogoś, kto mnie rozumie, a potem po prostu kasuję. Ale tym razem jej nie skasowałaś. Nie, tym razem pomyliłam odbiorców i wysłałam ją do ciebie. Krzysztof położył dłoń na jej ramieniu. To nie była pomyłka, Aleksandra. To był dar dla nas obu. Za oknem śnieg padał coraz gęściej, okrywając Warszawę białą kołdrą. W gabinecie C E O dwoje ludzi, którzy jeszcze kilka godzin temu byli sobie obcy, planowali wspólne święta. Następnego dnia w pociągu do Krakowa Aleksandra i Krzysztof siedzieli naprzeciwko siebie, pijąc kawę i rozmawiając o książkach, filmach, marzeniach. Aleksandra była ubrana w zwykły sweter i dżinsy. Włosy miała rozpuszczone. Wyglądała jak Ola, nie jak C E O. Wiesz, powiedziała, patrząc na przemijające za oknem polskie krajobrazy, to są moje pierwsze święta od lat, na które się cieszę. Moje też, odpowiedział Krzysztof. Gdy pociąg wjeżdżał na dworzec w Krakowie, oboje wiedzieli, że ta podróż to początek czegoś więcej niż wspólnych świąt. To był początek prawdziwej przyjaźni, a może czegoś jeszcze głębszego. Aleksandras mama czekała na peronie z uśmiechem, który jej córka pamiętała z dzieciństwa. A babcia Zofia, mała, energiczna kobieta w wełnianym płaszczyku, trzymała w ręku termos z żurem na powitanie. Czy to przypadkiem nie jest najlepsza historia świąteczna, jaką słyszeliście? Powiedziałaby narrator, gdyby mógł się odezwać bezpośrednio do widzów. Historia o tym, jak jedna przypadkowa wiadomość może zmienić życie dwóch ludzi? O tym, jak szczerość i odwaga mogą przełamać samotność? Czasami najpiękniejsze rzeczy w życiu zaczynają się od przypadku. Czasami wystarczy jedna wiadomość wysłana pomyłkowo, żeby odkryć, że nie jesteśmy tak sami, jak nam się wydawało.
A jeśli ta historia cię poruszyła, jeśli uwierzysz w moc przypadkowych spotkań i szczerych rozmów, zostaw komentarz poniżej. Opowiedz nam o sytuacji, gdy przypadek zmienił twoje życie. I jeśli chcesz więcej takich historii o prawdziwym człowieczeństwie, subskrybuj nasz kanał, bo każdy zasługuje na to, żeby zostać zauważony, zrozumiany i pokochany, niezależnie od tego, kim jest zawodowo.